tylko pomalowana na biało. I tak sta jak, jakiś jeż, kurde.
Jesz.
To była tragedia troszeczkę, nie powiem. Jakby jedyny... Widziałem tylko na zdjęciach to oraz jak tam z bratem czasami chodziłem.
Wow.
Ale teraz ja zawsze gdy to widzę w sobotę, w piątek, sobotę i niedzielę, kiedy aż się wtabuję, widzę takiego pięknego kaczkę czterdzieści jeden i tam jest dziadyga.
Kanibal. Wow. No wiesz, że walka z kanibalem? Kanibal potrafi się obracać?
I, to, i, i gramy na tego, na Jigsaw na mapie. Czyli nie jest za fajnie, tak ci powiem.
Kłamiesz.
Ale wiem, że tego, że w sumie...
Wybrałem tą mapę.
No super, to umiesz talent zbierania głupio.
<laughs>
Ale wiem, że tego... Ja mam, okej, więc jakby w prawym górnym masz paski randomowe. Ja, ja, ja mam dostanę teraz, czyli jest na hita. Ja właśnie ściąłem się.
Właśnie słyszę serce bicia.
Takie też, ale wiem, że dużym problemem jest to, a w sumie...
I widzę gnojka.
No... No wyrzucić to paletę, nie?
Ej, czemu ja przerzuciłem?
E,
Ej, ja przerzuciłem się na drugą stronę z jakiegoś powodu, co jest?
ale nie zabiję ci na hita. A i tak ci umrzesz, bo... Nie mam pojęcia co na że ale no...
Tak, umrę. <laughs> Porzuciłem paletę i spadłem mu na mordę. To nawet poje...
No nie wiem, jakby no, to jest normalne według standardów normalnego człowieka, ale kiedyś potrafiłem zasnąć z telefonem w łapie, nie?
A, no
Oglądając jakiś gówno na YouTubie. No tak byłem mniejszy, tak i YouTube, i poznałem YouTube'a, nie? I kur... ludzie grają z tym Minecraft i, i off camera grindują sobie. O moty, bo ekspiłem sobie po, za, poza kamerą i gość ma full seta diamentowego. No już widzę.
Tak, to że... Nie, dwie, no, dwie noce pod rząd zasnąłem w okularach.
No. Tylko to jest ten Wraith. A tego, ale jak jesteś w okularach, to nie roz... Nie, nie sobie.
Nie.
Pingli. Wiem, że ja nie wiem, jakby posiadanie pingli jest coś overrated, tyle powiem. No overrated. Niektórzy wyglądają spoko, spoko w nich, a jest jeden problem. Wkur...
No, prawda, są.
Jakby no... To jest największy problem, jaki istnieje tego gówna.
Wow. Biegłem przez chwilę za killerem. Co on robi?
A problem jest tego taki, że...
Że leżysz.
Też może być problem.
Ja kucam za kamieniem obok.
Ale problem jest taki, że... Że upaćkane są od jakichś kur... Widzisz swoje własne linie papilarne.
<laughs>
No, że tragedia to jest. Coś, jakiś pruszek ci spadnie. Pijesz herbatę, pijesz kawę, pijesz, idziesz, chodzisz do domu, jesz. No kur...
Są niby jakieś anty, szkla, anty, nie wiem, zaparujące gówno, ale to, to zajmie się, to wciąż paruje. Fizyki nie zwalczysz. Ja, ja, ja nie leczymy się. Jak będę krwawił, jak będę miał krwa, krwotok i będę miał złamaną nogę, to nie ma sensu tego robić.
Okej. Ja tam wrócę.
Jak ona się jeszcze... Jakby... Gdyby nie miał Slopiego, to bym to pomyślał nad tym, ale tak mi się nie chce. Naprawdę? Nie gadaj, że napisałeś kręć.
Goni mnie frajer.
Powiedz ci, biegniesz, nie, ale nie było, że... No.
Długo nie pouciekałem.
No to prawda. Idziemy w stronę? Ja robię gena, nie?
Nie. Idzie, poszedł w przeciwną.
Ale jest niewidca?
Dobra, wrócił do mnie właśnie. Bawi się z cholera wiatrowi, idzie do ciebie. Jest niewidzialny.
Oczywiście, że nie. Nawet nie ma sensu. Odejdę jak najdalej. Nie, goni mnie wciąż. Tak, umieram, bo nie jestem na, na zdupiu.
A mnie leczą dwie ludzie.
Zdupie, zdupia tak.
Dwie ludzie? Dwie osoby.
No jest. A jestem na zdupie, zdupia, nie? Więc o, nic nie mówiłem. Jakby no... Nieważne co zrobię, mam przy... Ta mapa jest po prostu pusta, nie?
What the fuck, co to było?
Gdybym miał, gdybym miał jakieś perki na exhausta, to może jeszcze by się stało, ale tak to nie. A to jest okno było, warto wiedzieć, ale no.
A mnie złapał podwójny skill check, nie wiedziałem, że takie rzeczy istnieją, nie?
Jak są jakieś perka, to nie działają, no.
Perki. Dobra, sabotuję haki. O kur... Lepił się za moimi plecami. Dobra, Ada Wong przyjęła kita za mnie, S. No czemu on za mną teraz pobiegł znowu? Ada Wong miał tam do bicia, nie mnie. Cześć.
Nie ma tu żadnej palety, nie ma tu żadnego okur... Jest tylko jedno okno, nie?
Okej. Dobra.
I teraz jesteśmy obydwoje martwi, czy nie, czy nie? No tak, każdego sp... Nawet nie ma sensu, aby zabiło każdego.
I wiszenie na haku. O, tu totem jest obok w ogóle. Wiszę na haku sobie jako Trevor.
Dobrze, bo ja pewnie umieram, bo on pewnie poszedł za mną do mojego. On ma tu typy Rogena.
A do mnie, po mnie biegnie ziomek.
Przeraziłem przez chwilę. O, przez chwilę nie powiem.
Dupa, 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 dupa.
Ale się...
Gdzie tu jest jakaś paleta? Dobra, chyba mnie zostawił. Poszedł za tym drugim. Nie wiem, tak. No idealnie jak znalazłem paletę. O, silnik. Naprawa silnika.
<coughs> No more rice, bitch.
Wow, wow, wow.
Nie wiem, gdzie jest.
Ja też. U mnie!
Zniszczony. O, już chyba wiem, gdzie jesteś.
Złapał mnie w takim miejscu, że tu mogę zrobić.
Czemu on ma, on ma, no, chcesz się leczyć, ziomek? Nie, okej, to się leczy tutaj.
A nie, czemu tu jeszcze obok idealnie hak był?
No, to jakby ta mapa jest mała, jak mogłeś zauważyć. E, lupy są spoko, jest jasno i tak dalej, ale no lupuj się, jak już nie ma palet. Albo jak jesteś bez, bez exhaust perka, to jest, wtedy się problematyczne rzeczy robią. Chyba nie możesz mindgame'ować mnie na tym głównie, no.
Co?
Nie, ale no... Co? No, to jest już niezły gracz, tak powiem. Oczywiście, że zablokowana. Gówno. Rzucę paletę, czemu nie?
Tak trzymaj.
Niszczy paletę? Niszczy, jest tragicznie.
Tak, robi to. Zniszczył ją, zepsuł.
Jak, jak mi skróci mnie?
Dexter co robi?
Na krew ode mnie, nie? Nie.
Wow, dziad od trzynastu minut pisze egzamin.
A co jest? No się nie polubuję na długo, nie na tej, na tej mapie. Nie blokuję przez tego gówno. Goni za nim czy gdzie?
Ja dzisiaj mam raz tutaj, to jest chyba pomysł kobieta, ale...
Kolega zawiśnie.
Co to było? O. Gdzie, gdzie jest ten c... Będę określić.
Eee, tak.
O, za nią.
Bawią się.
Się sens zauważyć. A on wziął tą mapę w ogóle, ten killer? Zaraz zobaczę to.
Nie wiem.
Ta, nie, on wziął tylko pointsy. To jest polona. Tak samo jak to, że ten, że ona umarła. Łop.
Ale biegasz sobie pięknie. O.
To prawda.
<laughs>
<laughs>
Ale leżysz.
Prawda. Ale latarką oświetlił.
<laughs>
Mu, mu na profil z boku, z boku ładnie zrobił.
Pełna profeskę. Wyjść.